Cześć Oliwia, miło Cię widzieć ponownie.
Cześć.
Spotykamy się dzisiaj, żeby odpowiedzieć na kolejne, najczęściej zadawane pytania dotyczące pracy w Talkersach. Jesteś ready?
Jestem.
Częstą wątpliwością wśród naszych kandydatów jest to, czy podołają wyzwaniu, jakim jest praca u nas. Szczególnie jeśli są to osoby w trakcie lub świeżo po studiach. Jak to wygląda w praktyce?
To prawda, nasze wymagania są wysokie, e, tak samo jak wysokie są wymagania naszych klientów. E, także e, jest to prawda, natomiast nie wiek, nie studia, nie doświadczenie, te elementy nie gwarantują pracy w Talkersach. To, co jest nam potrzebne, to są dwa elementy. Fajna, życzliwa osobowość e, oraz bycie totalnym kozakiem, jeżeli chodzi o umiejętności angielskiego. Także jeżeli spełniasz e, te dwa wymagania oraz e, kilka innych, na przykład jeżeli chodzi o dyspozycyjność, to śmiało możesz do nas aplikować.
Czyli nie trzeba mieć żadnych certyfikatów, żeby móc pracować w Talkersach?
Nie, nie.
Okej, a czy poza prowadzeniem lekcji lektor może rozwijać się na jakichś innych polach?
Mhm, tak, są takie możliwości. E, oprócz prowadzenia lekcji, nasi lektorzy mogą pisać e, artykuły na naszą stronę internetową, mogą e, kręcić filmiki na YouTubie, e, mogą brać udział w tworzeniu e, kursów V O D. E, co więcej, e, kilka lektorek i lektorów, którzy, e, których staż pracy był e, kilkuletni, dołączyli do innych zespołów i rozwijają się teraz e, na innych ścieżkach kariery e, i pracują między innymi e, w dziale H R, w rekrutacji i wdrożeniu oraz w teamie metodyczek.
Z technicznych pytań pojawiła się jeszcze kwestia tego, czy każdy lektor otrzyma umowę.
Oczywiście, jesteśmy legalnie działającą spółką z o o i przed rozpoczęciem każdej współpracy podpisujemy umowę.
Super. No to ostatni temat z innej beczki. Niektórych interesuje, jak integrujemy zespół, który jest tak naprawdę rozsiany po całej Polsce.
Jest to wyzwanie, e, natomiast oprócz kontaktu mailowego, telefonicznego oraz naszej, e, wspaniałej grupy na fejsie, e, dwa razy do roku organizowana jest wielka integracja Talkersów. E, Jest to takie całodzienne spotkanie, na którym, e, na który, na które zjawiają się wszyscy lektorzy z całej Polski. E, No i co? Jest to dzień poświęcony zabawie, integracji, grom, e, i, i fajnej, fajnym, e, spędzaniu wspólnego czasu. I to wszystko na koszt firmy, włącznie z dojazdem i transportem.
A kolejna integracja zbliża się wielkimi krokami.
To prawda.
Dzięki, Oliwia. Spotkamy się z Tobą jeszcze raz, żeby przegadać proces rekrutacji i wdrożenia i tym wyczerpiemy serię F A Q dla lektora. Do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia.